Witam, witam teraz z gry Dawn Break Lad. Jak cieszam się do gry i do muzyki i zam zamiast mnie gra autopilot. Dzięki czemu ja mogę teraz komentować wszystko. To jest przyjemne, jak w grze jest autopilot. Mamy trzy rodzaje kamer. Grafika, jeżeli chodzi już tak widzę, że bez przesady, taka telefonowa, nie jest to jakoś super. Tak, okej. Dobra. Przyjmuję teraz stery. I teraz można się bawić. O kurde, ej, dobrze, nawet spoko to wygląda. Um, Heronita. Okej. Jakieś ostateczne uderzenie, więc... Wow, ho, ho, ho. To ja rozumiem taki trybik. Już go lubię. Mocne były ataki. Dobra, jakieś combo i tyle. No i dla niej game over. Dobra. Jej. Da, mogę wybrać jakąś inną teraz postać? Jakby nie miałem wyboru postaci, więc nie wiem. Eee, exit? Czy to zamiast mnie, bo przeskipowałem, prawda, coś tam. Czyżbym nie mógł wybrać przez to postaci? Uuu, za dziesięć w tym draft trzeba osiem. Ile tu? Cztery ósemki, no. osiem tysięcy osiemset osiemdziesiąt osiem. O kurde. Chyba letka przesadam. O, free. To mi troszkę bardziej pasuje. Już trochę bardziej do mnie. Chyba was coś powaliło. Nic nie będę kupował. Okej, bohater. E, train. Upgrade. Ale ja nie chcę nią. Jak ja nie lubię. Kiedy nic nie możesz ominąć innych takich, bo gra musi ci ominąć. Musisz po prostu wszystko robić, co gra. Dobra, mogę zmienić postać, bo tam mi się trochę... Um, dobra, na miotle. Ten ma w sumie... Ej, on ma spoko wygląd. Ej, a Luna. Obor... <laughs> Oboro, ja już chciałem powiedzieć obora. A nie, bo oni są jako pomocnicy. Jestem normalnie takim ninja. Dobra, co ty robisz? Jaki... Uuu.
O kur... Eee. To mi się podoba ta postać. Jej umiejętności są dobre. Więc to mi się podoba. Spoko umiejętności. Musiałbym jeszcze spróbować tam. A bo ona, ona używa klon jutsu. O kurde. Dobrze. O. Okej. Kanenjutsu i Majutsu. E, dobra. Klon jutsu. Spoko. Już mi się podoba ta technika. Ona wysłała... <gasps> Ja chcę ją! Ona wysyłała kociaki! Armię kocia! Ile ona wysłała? O kur... Ja muszę nią zagrać. No na pewno. Kurde. Ona miała armię kotów. Musimy nią zagrać. Dawać mi tu następną misję. Muszę wybrać nową postać. Ale ja chcę nią. Ja, ja czuję, że ona będzie mocna. Ona jest na daleko, okej. Armia kociaków! Jaki to jest piękny ruch. To jest najlepszy ruch, jaki w ogóle mogłem mieć w grze. Dosłownie, nie ma lepszego. Przyzwanie kotu. O kurde. Super. Ten, ten, jej ciosy są super. Czekaj, ja mogę... O, mogę się telepać. Dobra. I myk. Taniec dla kotów. Nie wiem, co mi to daje, ale okej. A, regeneracja z życia, tak. Okej. Tylko jeden cios może cię pokonać. Wiesz jaki? Armia kotów. Na niego. Ty zły demonie, potworze, niech moja armia kotów się tobą zajmie. Yeah. Jeszcze mega kotem. Najlepszy, najlepsze ruchy. Tylko w tej grze. Pierwszy, nie wiem, czy pierwszy raz spotykam się z czymś takim, ale na pewno to jest naj... Ja mogę z ty, nią i tamtą drugą grać. Tamtą zieloną. Tamten, okej, był mocny, ale ech, do lamusa odchodzi. Moja wróżka tak leczy w sumie. Jestem O P, moje koty was zabiją. Moje koty są najpotężniejsze, nie ma mocniejszego. A, czyli ja tak to mogę wyłączać. Okej. To by miało być sens. Nie, nie pójdziesz dalej, ty mendo. Ja tu będę walczył aż tylko. Was jeszcze wyleczę, sobie pośpiewam, bo mogę. I będę się telepał do przodu, bo mogę.
Jej. Oboro. Kto wymyślił to, tą nazwę w ogóle? Ja, ja chcę powiedzieć e, Obora, <laughs> ale nie wiem czemu. To po prostu tak... Obora? Hmm. A nie Oboro? W sumie tak... Hmm. Ciekawe. O ty, atakujesz mnie? Ja ci dam mega kotem. Jakiś słodziak. Nie uciekniesz przed tym. Przed tą słodyczą nie ma ucieczki. I myk, burza kotów. Najpotężniejszy ruch, nie ma potężniejszego. Nie uciekniesz przed tym. To jest tak dobry ruch, że ło. Świetny. Dobra, trzeba jeszcze zagrać me- jeden meczek e, tamtym może, albo tamtym ninja. Trzeba zagrać Oboro. Nie wiem, kto wymyślił tą nazwę, ale okej. Dobra. Więc do dzieła. Okej. Tylko tyle. I my klonami jutsu. A to takie duże pole? Hmm, czyżby tamta była jakaś taka silniejsza? I myk znowu klonami jutsu. Ale to jest dobre, ło. Dobra, gdzie są moje klony jutsu? Zaraz ja im pokażę, jak się powinno walczyć. Mam jeszcze mnóstwo życia. I myk znowu klony jutsu. Eee, armia kociaków, widzę, że gotowa. Przygotowane. Dobra. I myk, lecimy na pełnej prędkości. Uciekamy i teraz my klonami jutsu. Klony jutsu każdego pokonają, nie ma mocnego na nie. W sumie mam jeszcze transformację, ale zostawię sobie na bossa. Dobra, klony jutsu. Sobie rzucamy. Okej, zaraz będzie po nich. O, bosik. Hmm, ciekawie, dobra. Myk, mega transformacja. Klony jutsu. Mega ciosy, inne bajery. Ty tak nie umiesz. Jestem najpotężniejszy teraz we wszechświecie. Okej. Dobra, zaraz... A, nie mam już skrzydeł.
Dobra, teraz klony jutsu i nie wiadomo po co, ale okej. Okej. Perfekt. Uuu, znam tego kota. Nie pamiętam skąd, ale znam. Pewnie ze sklepów takich japońskich. Hmm. Eee, Mega Samuraj. Spoko. Trail. Czy my... Może... A, myślałem, że to będzie jakieś takie mocniejsze, więc ja będę ich leczył. Dobra, nie tam. Do ataku moje koty! Czemu nie mogę sterować? Te koty są świetne. O kurde. No. Kurczaku, nie dasz sobie rady. Moje koty cię pokonają. Jesteś za słaby. I myk, armio kotów. O ty, Mendo. Co ty robisz? Mój kot mega kotem cię. Leczonko. W sumie nie wiem, po co jej leczący yy, ten. Wróżka, lecząca wróżka. No chyba tak się to powinno mówić. Yy, żeby ona jeszcze mu ją leczyła. No spoko. No, może coś jeszcze robi. Albo i nic. Dobra. I myk. O ty. Trzeba cię zniszczyć. Armio kotów do ataku. Trzeba go zabić. Armia kotów jak zawsze wygrała. Jej. To jest najpotężniejszy ruch. Jej. Okej. Jeżeli to już wszystko, to dobrze. Mm, ile to ma? A, ten kot jest tak... Znaczy nie kot, tylko ten ptak. Nie, ja już nie, nie będę... A, czekaj. To są rzeczy do odebrania, tak? Że ile? What the fuck? Nie, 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 podziękuję, dobra. No to ja będę się żegnał i pa!